Ulica Cesarczyka w Starym Sączu doczekała się remontu. Ekipa budowlana wjechała tu przed tygodniem i zaczęła od głębokich wykopów, bo najpierw trzeba zrobić to, co potem schowa się pod ziemią, czyli całą infrastrukturę. W ramach remontu zostanie zmodernizowana dotychczasowa kanalizacja burzowa, a domy będą podłączone do komunalnej sieci sanitarnej. Takie atrakcje dopiero czekają mieszkańców ulicy Węgierskiej. Firma, która wygrała przetarg, musi przygotować nie tylko plan budowy, ale i koniecznych objazdów, bo ulicę trzeba będzie zamykać na pewnych odcinkach. Dzięki zasypaniu rowów i podłączeniu domów do sieci kanalizacji opadowej będzie miejsce na ścieżkę rowerową. Przed restauracją Arkadia powstanie zatoczka autobusowa i przejście dla pieszych na ulicy Nowej. Węgierska ma zachować swój dotychczasowy charakter zielonej alei, dzięki temu, że wzdłuż jezdni nadal będą rosły drzewa. Ulica Sobieskiego, którą dojeżdża się do rynku, również doczeka się remontu. Ze względu na gęstą zabudowę nie będzie szersza, ale chodnik ma zostać lekko podniesiony i wyłożony nową kostką. Prace budowlane w tym rejonie Starego Sącza mają się zakończyć do końca września.